Trzeci bardziej już pada.
O Boże, Szopa wyjeżdża.
Myślicie, że ktoś mnie pobije?
Ale Szopa, we mnie pójdź, we mnie pójdź od razu, zatrzymaj się.
Doni czas robisz?
Tak.
Na, na D R S-ie cię puszczę.
Nie!
Albo nie, dobra.
Jak na D R S?
Znaczy, i może po to jest felt.
No tak.
Teraz.
Dobra, już nie poprawicie, za mocno pada już.
Nigdy nie mów nigdy. Poprawiam się do The Wolfa. Znaczy, lepszy czas zrobiłem.
G Z.
Ale mało. Nie będzie na pole position.
Oby w wyścigu nie padało, nie?
Ja bym chciał.
Ja nie mam seta na deszcz, a ty masz?
Nie.
<laughs> No właśnie.
Oj, ale trzeci sektor już o wiele gorzej.
Czwarty! Czwarty!
Piąty. O, gdyby mi Michał nie zepsuł, no to nie wiem, czy bym nie był na pole position.
Ej, to jest... Co?
To ty Szopa też!
No.
Ja pierdolę. <laughs> Tak.
Deszcz?
Nie. Ej, deszcz! Czemu deszcz? Ej, miało być słonecznie.
Ale dałem, dałem tego.
Było słonecznie.
Yy,
Bruch.
jak to się nazywa?
Bruch, szczerze daj.
Ej, tu pod koniec będzie deszcz.
No. <laughs>
Dałem,
Ale powalony wyścig będzie.
Nie.
yy, jak to się nazywa? Dynamiczną.
I coś ty zrobił Doni.
Potem mam.
Dobra, soft.
Co tam jest?
Dobra.
Ja, ja zwiększam skrzydła pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? I na softach startuję.
No ja super.
E, The Wolf na softach.
Znaczy się okaże, że lewa strona na softach. A sucho jest na starcie.
Szopa na medach.
No to medy mogę.
No.
No tak.
<laughs>
A na teraz, bo na koniec będzie.
O, The Wolf zmienił na, so na miedy w ostatniej chwili.
Na medy, medy, medy.
Ja softy wziąłem.
Czy to się zbagowało?
Ko ale chyba Kowal też ma medy. Kowal, Kowal chyba ma medy.
Ej, czy to się zbagowało?
Kowal ma medy.
Poncho, czemu ciebie nie wczytuję?
O, dobra.
E, Kowal medy. Tak coś.
Miejsca nie miałem, kurde, bym, bym was w dwójkę wyprzedził.
Ja sobie ostrożnie jadę, żeby nie wpijać się w walkę.
Ej, The Wolf.
Poncho, szczerze dziwnie pojechałeś.
To było niebezpieczne akurat. No bo The Wolf mi dro drogę zajechał, no.
No e!
Co? I u mnie są duchami prawie wszyscy, a mi tyle jakiś do dupy.
To go napraw.
Ja z, ja z Kowalem walczę.
Szopa, jak nie musi mieć stresa.
Co ja mam powiedzieć? Ja z Kowalem walczę, ja ze wszystkimi walczę na pierwszym. Strzał w dupę dostałem od Pafmaka chyba.
No, ty to nie lubisz zupy.
Nie lubię. Prawie bym wyspinował.
Bo hamulec goń tego szopa. Czemu szopa jest taki szybki?
Walka trzech bolidów. Dwóch teraz.
Czemu szopa taki szybki jest?
Tak szczerze chciałem ostrą walkę, ale nie sądziłem, że to takie stresujące. I to jeszcze z, z teammate'em.
No, na tym torze szczególnie.
Z teammate'em jeszcze walczyłem. Koło w koło całe, całe dwa sektory przejechałem.
No nie, bo pociąg prowadzisz lekki. Lekki pociąg prowadzisz, bym powiedział.
No wiem, bo ja sercu się wypaliłem. Pafmak tylko co tam... Pafmak się prawie obrócił.
Wypalony zawodowo?
Ersowo.
Deszcz.
Mhm.
No, szopa coś teraz zaczyna tracić.
Ty gadasz, jaki deszcz. A nie, faktycznie deszcz.
Widziałem.
Deszcz, deszcz, deszcz.
Pada?
Pada.
Ja.
Kropi.
Oj, oj, oj.
Pokazuje, że przez dwadzieścia minut będzie. Że, że będzie przez, e, przez ten, no i za dwadzieścia minut.
No, pada. Trzeba teraz uważać na gripa, bo może teraz stracić w randomowym momencie, nie?
No, a pada, no, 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 no.
Może gripa stracić w randomowym momencie.
Znaczy ja mam skrzydła pięćdziesiąt pięćdziesiąt. O kurde.
No i to nie oznacza, że nie stracisz gripa.
Rzuciło. Rzuciło mną.
No.
O, ej, w trzecim sektor, w drugim, pod koniec drugiego sektora i tam rzuciło mnie. No to...
Ej, to do końca będzie padać?
Mi się dobrze jedzie.
Tak.
Tak.
Już mnie wyjście na D R S też mnie rzuciło.
Kurde, uciekacie mi.
W trzecim już są kałuże. Nie ma szans, ja zjeżdżam. O, zjeżdża też hamu... Ale fake shota zrobił. O, siema Pączek.
<laughs> Jak się pada, nie?
Pytanie, czy to nie za wcześnie.
No.
Nie, to nie jest za wcześnie, uwierz mi, to nie jest za wcześnie.
No zobaczymy, czy nam się będą przegrzewać, bo D R S dalej włączony jest.
W trzecim były kałuże już, więc wiesz. Ej, będę miał fastest lapa.
No.
Nie, to są intery, to są intery.
Będę miał fastest lapa, czyli jeden punkcik.
Znaczy, ty wiesz, że ty musisz wyprzedzić... Nie, ty musisz być drugi co najmniej, żeby poczuć, żeby nie zdobył jeszcze.
A hamulec jest
Hamulec musi być pierwszy.
pierwszy. No to ja idę pierwszy właśnie.
A ty musisz być co najmniej drugi. Bez fastest lapa. Z fastest lapem nie wiem.
No, to, to jest ten moment już, żeby zjechać.
Nie, to są intery, no zobacz jak tu jest. Widoczny już.
No. Tylko teraz wyczuć gripa trzeba.
Żadnego wypadku nie było swoją drogą.
Nie kracz.
No, czysty start.
Czy dalej D R S jest włączony?
Jest, właśnie też się dziwię.
Ej, Szopa, ile odrabiacie do Kowala?
Jak my już... No sek sekundę już to najmniej zrobiliśmy, nawet dwie.
Oho.
O, już.
U mnie jest duża szansa na podium.
U mnie też jak nie zepsuje.
U mnie na wina.
Szopa, weź rozwal pączka może, co ty na to?
To jest, brzmi jak plan.
No słuchaj, safety cara wywołasz, chwilę odetchniemy. Ja ci hamulca wyprzedzę i będę go blokował, a ty sobie wygrasz.
Chciał mi dive bomba zrobić. <laughs> Nie.
Bo teoretycznie, gdyby był D R S, bym się złapał w D R S.
A co, wypadek zrobili?
Ja tracę tempo, ja nie umiem w deszcz. No hamulec mi jeszcze, kurde.
A tak naprawdę najlepsi kierowcy potrafią w deszczu jeździć.
A ja stracę, nie? Ja nie będę nawet na podium.
No ja już do was dojechałem. Kowal nawet do was dojechał.
Oj, to tam szopa będziesz tracił?
No ja generalnie powiem tyle, no my mamy szansę.
Mhm.
The Wolf, coś ty zrobił.
Oj.
Jak się wystraszyłem go.
No i G G. Za wysoki bieg. Żebyś słonecznie ustawił.
Za mną już jest.
dziesięć minut deszczu, mówi mi.
Aha, no, tak ma być.
No nie dał się po zewnętrznej wziąć. O Boże, jak ty mało trakcji masz. Ja cię na połowie gazu już wyprzedzałem. O Boże, Kowal. Szopa, weź ty jedź. Szybciej. Bo mnie Kowal zaraz uderzy.
Ja się bronię.
Co?
Ja się bronię.
By nie miał.
Bo ja
Nie.
Dajcie hamulcowi wygrać. No i tyle.
na Austrii nie będę.
Ło.
Chyba że poczciwo zapadnie, to wtedy jeszcze są szanse.
Szopa!
Ja na maksa skręcałem w prawo.
A nie, w sumie nie ma szans.
A wiesz, co to jest hamulec?
<laughs> Nie wiem.
No, ta druga osoba, która jedzie.
My go w kanapkę już braliśmy Red Bulla, nie? Tylko chłop mnie zaczął wypychać.
Oj, oj.
Szopa, debilu! Patrz w lusterka. No i Kowala obróciliśmy przez siebie.
I tak nas dogoni.
Ale ty jesteś debilem, Szopa.
Ja. I tak, a to, o to zostanie report. No, on mnie też wyrąbał w ścianę tam po, po tym nawrocie, jakby no, tym przekrzywionym. Jechałem po prostu i on mi zjechał drogę. I się szczepiliśmy jakby, wiesz.
O. O. O.
No i to się obróci.
Ja pra...
Ej.
Szopa, debilu! No jeszcze ta, jeszcze mnie obróć.
Ło! Lil Michał! Poleciał.
No, na Tarza mi wyniosło.
S C, S C, dajcie S C.
No, widziałem to na tego.
Ale mnie też rzuciło.
<laughs> No.
Nie wiem, bo już parę razy mnie tak wyjebało, ale nie aż tak mocno, nie?
<laughs> The Wolf co poleciał. <laughs>
Zjechałeś mu drogę, mam kolejne zgłoszenie.
<laughs>
<laughs>
Ja, mnie też wciągnęła, tylko ja się wyratowałem.
Ale jest mokro.
Ja mam pięćdziesiąt procent opon, ty.
Ej, to jest, to jest pierwszy wyścig w deszcz. Wyścig, nie mówię o kwalifikacjach.
mm, chyba tak. Kurde, Kowal.
No, co jest?
Ja mam czterdzieści procent. Kurde, ale by Kowala, jakby Kowala nie rzuciło, to by już Szopę na pierwszym zakręcie wyru- wyruchał.
trzydzieści pięć procent.
O chłopie.
Ale Kowala rzuciło.
Uważaj na ostatnim, bo traci się tam przyczepność. Jakby nie przyczepność, tylko słabo się skręca, nie? By nie urwać się skrzydła czy coś.
Przyczepność też się traci na wejściu.
No i dobra, chyba po mnie.
No to jest normalne akurat.
No i dobrze. Dobrze. No co? Ej, Szopa!
No co? Jadę prosto swoją linią. Ej no!
To nie było prosto.
A to co to było?
<laughs> Tak to, tak to się robi. Blokowali.
No w sensie, jak ty tam coś zrobiłeś szopie, to dostanie się razem, razem po ostrzeżeniu. Jakby się aż, oczywiście klipa szopa i Doni. A w sumie nie wiem, ciekawe ile osób będzie miał do ciebie problem.
Red Bull cały.
Red Bull walczy, chłopie.
No tak.
Są na podium, Kowal czy Doni?
Czemu to iskry lecą?
Nie wiem.
Bo już jest jakby linia wyjechana, widzisz to? To nie ma wody.
Ale i tak mokro jest.
No.
Uj. On lepiej znajduje, on w sumie lepiej. No, no słuchaj, nic byłem, na mokro byłem.
Ło, żeby na jedynkę już wbijać.
Szopa, przesadziłeś z tym.
O, szopa.
Dlatego ci pozycję oddaję.
Jak to zrobisz, dostajesz pana z ligi.
Masz pozwolenie
Final lap, final lap.
Albo nie.
na bana.
Tylko że on ma tylko jedno miejsce do tego, żeby zrobić to.
No.
No w sumie miał dwa.
<laughs>
Nie, w sumie jedno.
No miał dwa, miał dwa, ale postanowił spusieć.
Mm.
Tylko...
Pali Erson wie, co go czeka.
Tylko ty wie... O cholera.
A może, a może The Wolfa? A, skosił słupek.
O. Szopa, ty debilem jesteś.
O cię, chłopie.
Tam się coś zaratowali, a ja mam trójkę.
The Wolf mi miejsca nie zostawił.
Szopa co wyjaśnia na ostatnim.
Tak szczerze? Kupio to zrobił.
Jest!
G Z. Walone biegi.
Karma.
Bez kitu.
No i przez to za The Wolfem będę, nie? Pierdol się, Szopa.
Ha, ha, ha.
Ej, ale...